Dzisiaj w ramach rozgrywek Tauron Basket Ligi PGE Turów Zgorzelec podejmował drużynę Asseco Prokomu Gdynia. Jest z nami trener drużyny z Gdyni, pan Andrzej Adamek. Jest z nami także zawodnik drużyny gości, pan Łukasz Koszarek. Będą dla Państwa komentować to wydarzenie sportowe, które wspólnie obserwowaliśmy. Panie trenerze, oddajemy panu głos.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo się cieszymy z tego zwycięstwa, które było nam bardzo potrzebne w tym, nie ukrywajmy, ciężkim w tej chwili czasie, jaki przechodzimy. Przyjechaliśmy troszeczkę chyba, znaczy ciężko powiedzieć w okrojonym, no, w takim składzie, w jakim teraz w tej chwili jesteśmy i naprawdę myślę, że to wywołało dobrą, taką ekstra mobilizację w naszych szeregach. I udało nam się naprawdę odnieść bardzo cenne zwycięstwo. Bardzo cenne zwycięstwo, z czego jestem niezmiernie zadowolony. I tutaj jeszcze raz chciałbym podkreślić wspaniałą postawę całej drużyny od pierwszej do ostatniej minuty, nawet przy tej skróconej rotacji. Dziękuję bardzo.
Tyle komentarza. Trener Andrzej Adamek, teraz pan Łukasz Koszarek.
No tak, tak jak już trener powiedział, bardzo ważne zwycięstwo dla nas. Myślę, że trochę przedwcześnie tak nas skreślano i postawiono krzyżyk na nas. Myślę, że teraz, co było widać od początku meczu, trener nas będzie pchał do tego, żebyśmy grali agresywniej, szybciej i myślę, że to nam przyniesie bardzo, bardzo dobre efekty. Także no dzisiejszy mecz w miarę kontrolowaliśmy. Może troszeczkę pod koniec mieliśmy jakieś tam problemy, może trochę tak ta koncentracja uciekła, może troszeczkę zmęczenie, bo tak jak trener powiedział, ta krótsza rotacja, ale ważne zwycięstwo i miejmy nadzieję, że zaczynamy nową serię zwycięstw. Dziękuję.
Tyle komentarza do meczu. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Ja mam pytanie. Tomasz Kozłowski, Gazeta Wojewódzka. Chciałem zapytać się, panie trenerze, jak pan ocenia pracę sędziów, bo podczas meczu miał pan wiele zastrzeżeń.
Było to bardzo emocjonalne widowisko i ja myślę, że nie chodzi o jakieś zastrzeżenia, to po prostu jest taka nasza praca. No, staramy się rozmawiać, wymieniać jakimiś tam uwagami w trakcie meczu. Ja w tej chwili przyznaję szczerze, że muszę się zaadoptować też troszeczkę do tej roli, ponieważ emocje są nieporównywalne w stosunku do funkcji asystenta. Być może, że czasami reaguję trochę bardziej emocjonalnie niż powinienem. Tyle, dziękuję bardzo.
Szczególnie.
Czy jest pan w stałym kontakcie z panem trenerem Paczesasem?
Czy jestem w stałym, znaczy w umiarkowanym, tak bym to może nie w stałym, jakimś takim permanentnym, ale no jakieś tam, wiadomo, relacje utrzymujemy.
<clears throat> Hello everybody. What can I say? Good game, but a little better, unfortunately, for our opponents. I think that we just burn in big wish to win. That's my first opinions after game.
Więc.
Sagoreli.
Za bardzo chcieli wygrać i trochę spłonęli tym.
Nie wiem, właśnie czekałam. Are we going to take a break? To translate?
Yes, please, but when I continue, you show me like that.
Okay, thank you very much.
So now I learn it. What?
But you didn't tell me. Okay, go ahead. Just translate. I didn't know if you want to carry on, you're thinking or what.
No, just that. Please, please, just that.
A więc w mojej opinii mecz był całkiem dobry, troszeczkę lepiej, na pewno troszkę lepszy dla Asseco Prokomu Gdynia, bo to oni wygrali. My spaliliśmy się w marzeniu o wygraniu tego meczu.
Give me sign, but oh, <laughs> give me sign, I don't know. So definitely we didn't have focus and focus on game, and we can show that in our percent shot for 3 points. That is almost terrible.
Zdecydowanie nie byliśmy skupieni podczas gry, a nasze statystyki za 3 punkty są po prostu koszmarne.
So I believe that I'm sure that we will play more games with Asseco in next part of season. So we will play again.
Myślę, a nawet jestem pewien, że w drugiej części sezonu jeszcze ponownie zmierzymy się w wielu meczach z Asseco Prokomem Gdynia i na pewno gry będą wyglądały troszkę inaczej.
For us, it's also very important that Chyliński is back in team, start to play. So definitely we have something like we have to win next game against Słupsk. We will try to play good, much better. So if we play better, I believe that we will do that. Thank you.
Mamy motywację, aby wygrać kolejny mecz z NK Czarni Słupsk, ponieważ Michał Chyliński wrócił już do naszej drużyny i zasilił ją, więc mamy naprawdę realne szanse na wygranie tego meczu, jeżeli będziemy grali lepiej.
That's it.
Wszystko, dziękuję.
Tyle trener Miodrag Rajkowicz, oddajemy głos. Michał Chyliński.
Dobry wieczór. Przede wszystkim gratulacje dla drużyny z Gdyni. Tak jak trener powiedział, chyba za bardzo, za bardzo trochę chcieliśmy wygrać ten mecz i przez to zabrakło nam trochę koncentracji. Zły początek, daliśmy się rozrzucać im i potem było nam ciężko wrócić do gry.
Trochę w pierwszej połowie praktycznie no, zbierali dużo piłek w ataku, przez to ponawiali akcje i czuli się pewnie. Tego nie chcieliśmy, no, ale tak wyszło. Drugą połowę graliśmy już lepszą koszykówkę, naszą koszykówkę. No, stało się i po prostu teraz musimy o tym zapomnieć, wyciągnąć wnioski i wygrać mecz ze Słupskiem. Dzięki.
Tyle Michał Chyliński, czekamy na Państwa pytania.
Ja może <laughs> Of course.
Oh, of course, <laughs> I wait. Look at me, I don't move.
Of course, of course.
Please.
<laughs> Mam trzy pytania w jednym.
Start from one, yes, please.
To będzie krótko.
It's all in one. It's all in one.
Czy, kiedy i na jakich pozycjach zespół będzie uzupełniony? Być może. Czy, kiedy i na jakich pozycjach zespół...
Okay, three questions are if, when, and on which positions the team will be filled.
Dwóch graczy
To make it short.
Excuse me.
odeszło.
I don't want to repeat all the time. But why you ask?
Because he said that two players has quit, so has been loaned, so.
Hello, but only 5 players can play on court, you know that? Only 5. So they are good when they play good, huh? And win. When they lost, nobody's not good. I told you in the beginning, don't forget that. How much is our budget?
We don't know.
Really? But ask. Ask. Ask me.
And?
Start, you ask me. But now it's too late.
Then tell us.
You must ask before. I cannot tell you now. If you don't care from the beginning, why you ask now? We have problem. Of course we have problem. But general, when we play good, everybody is happy and everybody... So that's it. We have players like we have. If clubs or our sponsor, I don't know who, maybe give us more money, we will start to thinking about maybe some another players. But for now, that's it. And I start to thinking about, they told me, hello, you have what you have, so play. I play. We play together. And believe me, don't ask me like that. You ask with that, we lost game and we are first on standing. So please, have a little more respect that players. It's not necessary to respect me, but little more respect players. That is not question for team who is first on standing.
I know much better than you, than anybody else, what is problem in my team. But we cannot ask and change our players like they are nobody. That is team who win. How many games we win? I forget, baby. Too many. <laughs> So that's general explanation. We play like we play. And I cannot change every day. My players also feel very big pressure. And I, of course, every day give him support. And I stay behind my players when they win and when they lost. If somebody responsibility, we will speak about that later. But for now, we didn't lose game against, I don't know, lost against Polish champion, Asseco Prokom. We forget that they won game against Siena in Euroliga. Everybody think that is, doesn't matter, that is the last game in Euroliga. So no, in Euroliga everybody play. We play with heart every game in VTB League. Goodbye. Good night, good night. So we really play with heart. And I respect my players, so we will see. Against Słupsk, maybe I will tell you something more. But for now, I stay behind my players, don't worry.
W wielkim skrócie tak naprawdę.
That is first, second, and third, huh? Huh? Finish. So you have now proof what I told, huh?
W wielkim skrócie trener powiedział, że chyba za szybko oceniamy tę drużynę, bo jak wygrywają, są wspaniali, przegrywają, oczywiście szukamy tutaj winnych. Nie ma zamiaru robić rotacji, żadnych rotacji, żadnych dziwnych transferów w drużynie, ponieważ on stoi za drużyną, kiedy wygrywają, kiedy przegrywają i to są najlepsi chłopacy według niego, którzy stawiają serce na boisku i naprawdę nie ma zamiaru tutaj wyciągać jakichś niepochopnych wniosków.
No i może więcej powie po zakończonym spotkaniu z Czarnymi.
Z Czarnymi.
Ja mam jeszcze pytanie. Panie Tomasz Kozłowski, Gazeta Wojewódzka. Wiem, że drużyna to całość i jak przegrywają wszyscy, to wszyscy przegrywają, jak wszyscy wygrywają, to wszyscy, ale czy dzisiaj w drużynie byli zawodnicy, po których spodziewał się pan więcej, którzy wnieśliby więcej do gry?
He understands that the team is the whole collective, so if the team wins, everybody wins, and if the team loses, everybody loses. But he's asking if in this game tonight, could you see any players that you expected more from them? Your expectations toward them more.
No, I'm a difficult person to tell you something like that. I always accept more from players. They know it's not easy to work with me. So always I start from Chyliński and finish to young players. Always I Looking for more from players. So I cannot tell you exactly name because I don't like to speak about name. Also when they are, somebody is good, also somebody bad. In general, that is more or less in team. We know that, but that is not information for public.
Mhm.
I apologize, but I don't want to now because I don't want to disturb my team. So everything is okay. We are lost. I am guilty, so for now, everything is okay. We will see next game.
Mhm. Tak.
Czy mam to tłumaczyć?
Ja zrozumiałem, co chciałem.
Okej, no to chyba.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma pytań, bardzo Państwu serdecznie dziękuję.